Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dziś odpowiem Państwu na dziesięć najczęściej zadawanych pytań odnośnie szumów usznych i to jeszcze z przeciągu ostatniego miesiąca. Także zapraszam do uważnego oglądania. Na koniec odcinka będzie podany kontakt e-mail do mnie, gdzie sekretarka poda mój prywatny numer, gdzie będziecie mogli Państwo zadać mi dodatkowe pytania na pierwszej bezpłatnej konsultacji. Ten link znajduje się również w opisie filmu. Pytanie numer jeden. Pojawiły się szumy uszne, pisk, co mam robić? Odpowiedź brzmi tak. Zapraszam do kontaktu z lekarzem laryngologiem albo na początku z lekarzem rodzinnym, który zajrzy nam do uszu. Pierwsze, co musimy wykluczyć, to czy w obrębie ucha zewnętrznego nic niepokojącego się nie dzieje. Każdy lekarz laryngolog ma taki sprzęt, nawet protetyk słuchu. Możemy iść też do gabinetu protetyka słuchu, jeżeli nie mamy czasu i albo do lekarza jest kolejka, to najszybciej tam, gdzie mają punkty protetyczne, aparaty słuchowe, zrobią nam od razu audiometrię, obejrzą uszy, zobaczą, czy nic tam się nie dzieje. Więc tutaj ja bym zrobił w ten sposób. Drugie pytanie. Jak wyleczyć pisk, szumy uszne? Czy mój pisk jest wyleczalny? No to jest złożone pytanie. Czy pisk jest szum do końca wyleczalny? Jeżeli zadziałamy szybko, szybko tu mam na myśli około trzydziestu dni od pojawienia się pierwszy raz szumu, mamy bardzo duże szanse na to, żeby szumu pozbyć się całkowicie. Im dłużej to trwa, tym, że tak powiem, gorzej, ale nie znaczy to, że szumu nie można się pozbyć. W większości przypadków, stosując no, najpierw leczenie farmakologiczne, no bo trzeba to przejść, bo być może są przyczyny typu jakiś stan zapalny czy, czy, czy inne neurologiczne. Jeżeli wykluczymy te przyczyny i nie, jest to, nie są to urazy mechaniczne, do czego zaraz dojdziemy, to najczęściej szumy uszne możemy wyleczyć, po pierwsze farmakologicznie, a jeżeli to nie pomaga, to jest druga metoda, którą ja stosuję, metoda T R T. I w metodzie T R T możemy ograniczyć szumy uszne o osiemdziesiąt procent albo je zniwelować do zera. Jak mówił profesor Jastrebow w wykładzie, do czego zapraszam do obejrzenia na moim kanale, szumy uszne możemy w większości ludzi po zakończeniu terapii już w ogóle nie mają wpływu na życie człowieka, a w wielu przypadkach takich cięższych są ograniczone. Czyli jeżeli słyszymy te sto procent szumu usznego, to jak pacjent słyszy już tylko dwadzieścia procent albo mniej, to i tak doznaje dużej ulgi i najczęściej Państwo, jak przyjdziecie do mnie do gabinetu i zakładam Państwu hybrydy, generatory szumów, to mówicie, oj, tak, to już jest w porządku, tak może być. Także Wiele szumów usznych tych pojawiających się nagle jest wyleczalnych, a inne nie. To zależy od przyczyny. Pytanie numer trzy. Czy szumy uszne po uszkodzeniu mechanicznym zginą? Najczęściej tak. Jeżeli to było uszkodzenie tam patyczkiem albo no, byliśmy uderzeni, to często wynika, znaczy uderzeni, jeżeli tu nie ma zmian w obrębie czaszki, kości, albo mówimy tu tylko o urazie ucha, w sumie to błony bębenkowej. Jeżeli było to niezbyt daleko posunięte, jeżeli tam łańcuch kosteczek nie był uszkodzony, tylko uszkodzeniu uległa sama błona bębenkowa, która doznała perforacji, czyli przerwania, najczęściej takie szumy ustaną w momencie, kiedy ta błona się zasklepi. Ona ma zdolności regeneracyjne. W rzadkich przypadkach robi się rekonstrukcję błony bębenkowej, albo można też dokonać zabiegu na tam układzie kosteczek, tak jak w wypadku otosklerozy. Tym się już zajmują otolaryngolodzy, chirurdzy. Jeżeli takie coś nastąpi, to jak najbardziej można to w ten sposób leczyć. W większości przypadków, jeśli mówimy o urazach akustycznych, to Państwo pytacie o te patyczki nieszczęsne, albo gdzieś tam coś ukuliście się Państwo w ucho, nie wiem, jakimiś pineskami, tak się też zdarza. No to jeżeli to było no, niezbyt mocne, najczęściej szumy uszne po jakimś czasie ustaną. Co należy zrobić? No, udać się również do lekarza, żeby to obejrzał, czy to rzeczywiście ma nie bać się, no trzeba iść do lekarza, żeby obejrzał, jak duże jest uszkodzenie. Może zaleci nam jakąś maść zewnętrzną na to ucho, żeby nas mniej bolało. No i nie wolno takiego ucha moczyć. Jeżeli było uszkodzenie mechaniczne tam patyczkiem czy czymś, to nie moczymy takiego ucha. Dbamy o to, żeby nie dostawała się tam woda, ale jednocześnie, żeby w warunkach pokojowych było powietrze, no bo wtedy nie rozwijają się bakterie. Mamy pytanie czwarte. Od czego zacząć leczenie? Najlepiej zacząć od diagnostyki, czyli zrobić komplet badań, tympanometrię, audiometrię, w zależności od tego, co szybciej. Albo iść do protetyka słuchu, audiologa, albo iść do lekarza laryngologa, lekarza rodzinnego. Niech ktoś obejrzy te uszy, zobaczy, czy tam nic niepokojącego się nie dzieje. Od tego zaczynamy. Pytanie piąte. Czy używać słuchawek do muzyki? I tak, i nie. Z jednej strony, jak zakładamy słuchawki, to wyciszamy sobie tło, a w szumach usznych podstawowe polecenie to unikaj ciszy. Rozumiem, że za chwilę włączamy muzykę, radio, nie wiem, cokolwiek, co lubimy i wtedy no, wzbogacamy niby to tło, ale i tak lepiej słuchać w polu swobodnym, ponieważ no, jesteśmy, mamy wzbogacone tło o inne dźwięki, są one no, jak gdyby potrzebne w habituowaniu szumów usznych, nawet pożądane. Lepiej po prostu lepiej przebiega leczenie. Także można słuchać na słuchawkach, ale jeśli jesteśmy w stanie z nich zrezygnować, żeby słuchać w polu swobodnym, to lepiej tak zrobić.
Uraz akustyczny. Czy uraz akustyczny, czy powoduje szum uszny? Tak, urazy akustyczne, mamy tu na myśli wybuch petardy, jakiś inny nagły huk, dźwięk ogłuszający wręcz, długotrwała ekspozycja na właśnie głośną muzykę powoduje, że może się nam pojawić szum w uszach, pisk. Jeżeli taki szum trwa dłużej niż dwadzieścia cztery godziny, dwa dni, trzeba bezwzględnie i szybko udać się do lekarza laryngologa. Coś jest nie tak, doznaliśmy trwałej szkody. Jeżeli to był wybuch, to nawet nie czekałbym dwudziestu czterech godzin, tylko szedł jak najszybciej do lekarza. Jeżeli to jest po muzyce głośnej, jakiejś takiej ekspozycji na dźwięk, jakimś hałasie, który był w pracy, poczekałbym te dwadzieścia cztery godziny i dopiero później poszedł do lekarza laryngologa, bo być może szum zniknie lub zmaleje. Siódme pytanie, czy od woskowiny w uszach szumi? Tak, jak najbardziej. Właśnie korek robi to, że mm, zatyka ucho, wycisza nam dźwięki na tym uchu. Układ, mózg rekompensuje utratę słuchu, wyczulając wszystkie komórki słuchowe na dźwięki, na bodźce, powoduje to szum, pisk w uchu, no bo układ stara się zrównoważyć. I po usunięciu korka, jeżeli to zrobimy w miarę szybko, to słuch wraca do normy, często w ciągu kilku dni nagle jest taki efekt, wow, ojej, jak głośno słyszę, ale szum i piszczenie ustają. Zazwyczaj tak jest. Jeżeli to nie jest od woskowiny, no to szukamy dalszej przyczyny. Ósme pytanie. Czy szumy uszne będą już na zawsze? W większości przypadków, jeśli szybko zadziałamy, udamy się do lekarza, zrobimy komplet badań, tych podstawowych, ja nie mówię tu o super zaawansowanych, to możemy ograniczyć szumy zdecydowanie tak, że do zera zejdą. Wielu pacjentów, szczególnie tych młodych, którzy mają od niedawna szumy uszne, którzy mają w porządku tutaj wszystkie kręgi szyjne, zatoki i tak dalej, czyli nie ma przyczyny tak naprawdę szumów usznych, pojawiły się nagle, najczęściej one znikają. Te szumy uszne znikają albo są tak zniwelowane, że pacjenci mówią, że prawie jakby zniknęły, czyli uznajemy, że ich nie ma. A u niektórych osób po prostu nie udaje się wykluczyć szumów usznych do końca i udaje nam się je zredukować, ale tak jak wspomniałem wcześniej w którymś pytaniu, jest to redukcja aż osiemdziesiąt procent, czyli pacjent naprawdę czuje ulgę. Jeżeli on słyszy te szumy i nie dają mu żyć, to jeżeli zredukujemy coś osiemdziesiąt procent, to i tak jest to duży postęp i pacjenci najczęściej mówią, że tak to już da radę funkcjonować. Dziewiąte pytanie.
Czy trzeba iść do lekarza i jakiego? No już po części odpowiedziałem w poprzednich pytaniach. Najpierw poszedłbym do lekarza laryngologa. Jeżeli nie możemy się dostać, no to niech, niech lekarz rodzinny nam obejrzy uszy. Jak nie ma czym obejrzeć, bo może nie mieć otoskopu, no to idźmy do protetyka słuchu. Warto też, myślę, jeżeli mamy zawroty głowy, tutaj jakieś bierzemy leki na depresję czy inne rzeczy, to udać się też do neurologa, niech sprawdzi, co pod, pod kątem neurologicznym, czy coś się nie dzieje. Jeżeli jesteśmy po kowidzie, też dobrze by było udać się do lekarza neurologa. Dziesiąte pytanie. Kontakt do nas, jak uzyskać kontakt? Drodzy Państwo, nie jestem w stanie odpisywać na wszystkie komentarze na YouTubie. W weekend chciałbym też odpoczywać, wtedy jestem dla Państwa dyspozycji w tygodniu i mogę zrobić więcej, po prostu na więcej takich pytań odpowiedzieć. Najlepiej kontaktować się ze mną e-mailowo, przez Messengera, też można przez, przez naszego Facebooka. Otomed Łask wpiszecie Państwo w Facebook, a adres e-mailowy to otomed kropka p k jak Przemysław Kozaczka małpa gmail kropka com. Tam sekretarka w godzinach ósma piętnasta trzydzieści odpowiada na maile. Robi to bardzo szybko i bardzo sprawnie. Jeżeli trzeba, to podaję kontakt do mnie i wtedy ja kwalifikuję Państwa na T R T. Czy się Państwo kwalifikujecie, czy nie. Ta pierwsza konsultacja telefoniczna jest bezpłatna, także zapraszam do dzwonienia. Jak nie mogę odebrać, to po prostu za jakiś czas oddzwaniam. Mam nadzieję, że Państwu pomogłem, rozwiałem parę wątpliwości. Życzę Państwu życia bez szumów, dużo zdrowia i do usłyszenia w kolejnym odcinku.